Dla inwestorów rok 2022 najlepszy zdecydowanie nie był i patrząc na rynek amerykański, był to fatalny rok w porównaniu do tego, co mieliśmy przez kilka ostatnich lat. Dzisiaj będę skupiał się na spółkach z sektora Big Tech, więc warto tutaj przytoczyć indeks Nasdaq i jego wynik za rok 2022, który przekroczył stratę powyżej 33%, a jeżeli uwzględnimy reinwestycję dywidend, no to ten zwrot był dalej nieco poniżej 33% straty. Można powiedzieć, że rok 2022 to rok fatalny i do zapomnienia, natomiast zdecydowanie były sektory, czy też może część rynku, która radziła sobie lepiej i prawdopodobnie w następnych latach również będzie sobie dobrze radzić. A w związku też z tym, że kilka spółek technologicznych w portfelu swoim, tym publicznym czy też prywatnym posiadam, zdecydowanie tych największych ze Stanów Zjednoczonych, to mimo że w ostatnich dniach króluje zdecydowanie pojęcie AI, czyli tej sztucznej inteligencji, ja dzisiaj chciałbym skupić się na czymś mniej modnym, natomiast dalej bardzo modnym i na pewno przynoszącym w następnych latach dobre stopy zwrotu biznesie. A konkretnie chciałbym opowiedzieć dzisiaj o tym biznesie chmurowym, czyli cloud computingu, cloud infrastructure i tak dalej, i tak dalej. Wszystko, co związane właśnie z tym przetwarzaniem chmurowym. Zanim jednak zaczniemy, ja nazywam się Artur i witam Cię na kanale Finansowa TV, a partnerem dzisiejszego odcinka jest broker Trading 212, który oferuje darmowy handel akcjami i ETF-ami. A na sam początek, jeżeli jeszcze nie byłeś klientem tego brokera, to razem z Trading 212 przygotowaliśmy pakiet powitalny, czyli akcję darmową do 100 euro. Wystarczy założyć i zweryfikować konto i za minimalny depozyt otrzymujesz taką akcję losowo przydzieloną. Po więcej informacji zapraszam do opisu, a teraz zaczynamy dzisiejszy temat odcinka. A na sam początek mała anegdota i troszeczkę teorii, bo ta zdecydowanie jest potrzebna, a później przejdziemy do przeglądu rynku pod kątem właśnie cloud providerów, czyli tych dostarczycieli usług cloudowych. No i moja anegdota jest taka, że zdecydowanie jest to biznes, który jest skazany na sukces, chociażby z tego względu, że zdecydowanie mamy dzisiaj trzech wiodących graczy, którzy zdominowali rynek i to nie ulega wątpliwości i zdecydowanie mają know-how potrzebne do tego, żeby świadczyć wysokiej jakości usługi właśnie cloudowe. Dodając do tego fakt, że wszystko tak naprawdę zmierza ku temu, żeby działo się w chmurze, bo tam jest najlepiej, najszybciej, najbezpieczniej i tak dalej, i tak dalej. Dodając też do tego drugi trend, czyli Internet of Things i internet rzeczy, inaczej mówiąc, cały otaczający świat tworzy pewien ekosystem i ten ekosystem jest usytuowany właśnie w usługach cloudowych, przede wszystkim tych trzech głównych graczy, o których sobie porozmawiamy już niedługo. Ale trzeba wspomnieć, że wszystkie wielkie usługi, z których dzisiaj korzystamy, czy to Netflix wraz z innymi serwisami streamingowymi, czy to jakieś inne aktywności, które chociażby w ramach relaksu wykonujemy na telefonie, jakieś gry, w gry również możemy grać na konsoli czy komputerze.
Korzystamy z jakichś przeglądarek, dzięki którym wyświetlamy jakieś strony internetowe, czy to sklepy, czy to aplikacje, czy to cokolwiek, jeżeli chodzi o jakieś serwisy informacyjne itd., itd. Codziennie sprawdzamy maila, codziennie na przykład wysyłamy wiadomości. Dosłownie wiele rzeczy, które nas otacza i których używamy na co dzień, są oparte właśnie o rozwiązania chmurowe, czyli te cloudowe, potocznie mówiąc. I szczerze nie zastanawiałem się nad tym i nie sprawdziłem przed nagrywaniem odcinka, skąd wzięła się ta analogia do chmury, natomiast jest ona dosyć trafna. Jeżeli ty znasz tą analogię, to koniecznie daj znać w komentarzu, skąd się wzięła. Dla tych, którzy nie są zdecydowanie techniczni i nie wiedzą jeszcze, o czym tak naprawdę mowa, to te rozwiązania chmurowe tak naprawdę można porównać też do takiego wielkopowierzchniowego sklepu. Bo jeżeli chcemy iść sobie kupić, nie wiem, na przykład rano w niedzielę chleb do piekarni, to idziemy po ten chleb do piekarni. Natomiast jeżeli jedziemy na jakieś większe zakupy, to musielibyśmy najpierw pojechać do piekarni, potem na przykład do sklepu monopolowego, później do spożywczego, po drodze pewnie do jakiegoś warzywniaka, może do jakiegoś odzieżowego sklepu, na końcu jeszcze też zatankować, bo jakoś trzeba tym samochodem wrócić do domu. Każdy mały sklep odpowiadałby za coś i dodatkowo jeszcze tych małych sklepów między sobą konkurujących mogłoby być wiele, bo na przykład pani Asia i pan Jasio mają swoje stragany warzywne naprzeciw siebie przy tej samej ulicy. A taki wielkopowierzchniowy sklep, on tak naprawdę ma wszystko. Jedziemy do tego sklepu, możemy tam kupić warzywa, owoce, chleb, ale także elektronikę, ubrania, alkohol czy nawet jakieś części zamienne podstawowe do samochodu. Mało tego, jeżeli poszlibyśmy do pani Asi czy pana Jasia po jabłko, to pewnie mielibyśmy tam jeden, dwa, może trzy rodzaje tych jabłek czy jakichkolwiek innych owoców. A w takim sklepie wielkopowierzchniowym mamy ich mnóstwo, o wiele, wiele więcej. Jeżeli w takim sklepie czegoś nie zdołamy kupić, to prawdopodobnie jeżeli wyjdziemy z tego sklepu, gdzieś tam jest jakiś serwis GSM, jakaś apteka czy cokolwiek, czego brakowało wewnątrz tego sklepu, ale jest to na wyciągnięcie ręki i tak naprawdę jest to taki tak zwany one-stop shop, czyli stawiamy gdzieś rano na dużym parkingu samochód, wchodzimy do takiego wielkiego sklepu i tam praktycznie wszystkie sprawy od ręki, bądź też prawie od ręki możemy załatwić. I dokładnie tak samo jest z usługami chmurowymi. Ja zawsze analogię tego sklepu wielkopowierzchniowego bardzo mocno lubię, ponieważ ona bardzo często przekłada się na to, jak funkcjonuje dzisiejszy świat, a rozwiązania chmurowe właśnie tak funkcjonują i ten cały rynek cloud computingu. No i teraz do tych rozwiązań chmurowych sobie przejdźmy i przede wszystkim warto powiedzieć, że tutaj nie mamy tak dużego wachlarza potrzeb, ponieważ są tu tak naprawdę trzy główne typy usług, które są świadczone przez cloud providerów. Mało zrozumiale mówiąc, jest to IaaS, PaaS, SaaS. Pierwszy model to infrastruktura jako usługa, czyli to IaaS, czyli Infrastructure as a Service, i w tej właśnie usłudze dostawca zapewnia dostęp na żądanie swojego klienta do zasobów obliczeniowych. To mogą być na przykład sieć, pamięć czy jakieś inne serwery, generalnie wszystko to, co wchodzi w skład całej infrastruktury. I jest to o tyle dobre, że po prostu dostajemy to, co potrzebujemy i za to po prostu płacimy. Mówimy, co chcemy i to dostajemy. Model ten jest bardzo charakterystyczny i bardzo praktyczny pod kątem właśnie elastyczności, jeżeli chodzi o sprzęt, który możemy w dowolnym momencie skalować, w dowolnej ilości praktycznie. Nie mamy ograniczeń, jeżeli chodzi o sprzęt, jedynie ogranicza nas tak naprawdę budżet, który chcemy na niego przeznaczyć. Jeżeli chodzi o drugi model PaaS, czyli platforma jako usługa, Platform as a Service, jest to najzwyczajniej w świecie dostęp do pewnego środowiska, które udostępnia provider. No i dzięki właśnie tej platformie czy temu środowisku możemy wszystkim zarządzać, czy też hostować na przykład jakieś aplikacje, które będziemy chcieli z poziomu tego serwisu zahostować. A jeszcze prościej mówiąc, są to narzędzia, które właśnie to wspierają, pozwalają na przykład sprawdzać jakieś statystyki, testować samo rozwiązanie i rozwijać je, więc generalnie to wszystko, co związane z tą częścią wdrożeniową, jest to właśnie związane z platformą, która jest serwowana jako usługa. Finalnie dostawca ściąga z nas odpowiedzialność tak naprawdę dostarczania infrastruktury, którą musi dostarczyć. Odpowiada on za bezpieczeństwo, za wszelakie oprogramowanie, za systemy operacyjne, za kopie zapasowe, więc to wszystko tak naprawdę schodzi z naszej odpowiedzialności. No i ostatni element układanki to SaaS, czyli Software as a Service, a tak naprawdę oprogramowanie jako usługa dostępna właśnie w tym trybie abonamentowym. I dzięki temu tak naprawdę mamy zbiór oprogramowania, które dostarcza nam provider, czyli ten dostawca usług chmurowych. I my na tej swojej maszynie już nie musimy dbać o to, żeby coś zainstalować, skonfigurować. To wszystko jest po prostu dostarczane przez tego providera. Te trzy elementy, czyli tak naprawdę te usługi w formie serwisu, tworzą nam pojęcie środowiska chmurowego. I należy pamiętać, że w momencie, kiedy mówimy o chmurze, to tak naprawdę nie mówimy o czymś, co jest gdzieś w chmurach, tylko mówimy o jakimś komputerze, zbiorze komputerów, całym data center, które grupuje nam te komputery. No i finalnie udostępnia te zasoby, a tak naprawdę to pojęcie chmurowe odnosi się do tego, że jest to dostępne tak praktycznie wszędzie. No i dzięki temu nie musimy nosić na przykład naszego komputera ze sobą. I myślę, że taka wiedza techniczna jest na tym poziomie wystarczająca.
I przyjrzyjmy się rynkowi cloud computingu, który tak naprawdę jest obecnie, jak wygląda i jak będzie kształtował się w przyszłości. Po części wspominałem o korzyściach, które płyną z korzystania tych rozwiązań chmurowych, natomiast warto tutaj wspomnieć, że przede wszystkim jest to rozwiązanie dobre dlatego, bo ściąga z nas wiele odpowiedzialności za pewne elementy. Dzięki temu też firmy, które mają know-how, po prostu mogą oferować nam te usługi, a te usługi są bardzo dobrze płatne. Na podstawie prognoz IDC przewidywało się, że światowy rynek wydatków na infrastrukturę cloudową podwoi się w ciągu najbliższych 5 lat i to są dane na rok 2019. Natomiast na koniec roku 2023 te wydatki miały sięgać już 500 miliardów dolarów. Jeżeli spojrzymy sobie na trzech największych dostawców tych usług cloudowych, czyli tych providerów tak zwanych, czyli Amazon, Microsoft i Google, to same te trzy firmy, które zresztą większość rynku posiadają w swoim portfolio, wygenerowały przychód rzędu 62 miliardów dolarów w samym, przypomnę, kwartale czwartym. Jeżeli chodzi o udziały w rynku, to na dzień dzisiejszy Amazon posiada 33% tego rynku, Microsoft 23%, a Google 11%. I Google na razie wraz z Microsoftem, Amazon starają się lekko wypierać, natomiast Amazon, jeżeli chodzi o udziały rynkowe, zachowuje się bardziej płasko w ostatnich latach. Tylko że w tym miejscu mówimy o samych udziałach w rynku, a spójrzmy na to, jak rośnie ten rynek, bo rośnie bardzo ciekawie. Świetne dane dostarcza nam Statista i jak widzimy na koniec roku 2023 już te rewizje wyglądają tak, że ma być to rynek warty 526 miliardów dolarów, a na koniec roku 2027 ten rynek ma być warty już 882 miliardy dolarów. Gołym okiem widać, jak pięknie rośnie nam ten rynek i jest to wzrost rok do roku mniej więcej na poziomie 12-13%, ale to mówimy o całych sektorach i za chwilę spojrzymy sobie, jak spółki rozwijają się, jeżeli chodzi o cloud computing. Ja dodam tylko ciekawostkę, że na przykład Netflix, jeżeli miałby zrezygnować z takich usług, a jak wiemy, Netflix to dosyć duży gracz, bo obsługuje ćwierć miliarda użytkowników, to spółka szacuje, że jeżeli miałaby zmienić dostawcę z Amazona, czy w zasadzie AWS-a amazonowego na chociażby Azura, czy na jakieś inne rozwiązanie, na przykład autorskie, zajęłoby jej to około 1,5 do 2 lat. Więc można powiedzieć, że jeżeli ktoś korzysta już z jakiejś infrastruktury cloudowej, to raczej tam zostaje i po prostu ponosi koszty jej użytkowania, co jest też wygodne i dosyć bezpieczne. Natomiast warto tutaj zwrócić uwagę, jak ten biznes działa i jak przywiązuje do siebie klientów, bo nie ma co ukrywać, przywiązuje. I dzięki temu w każdym z tych trzech sektorów, czyli software, platform i infrastructure, notujemy rok do roku dosłownie wzrost. Warto wspomnienia ciekawostką jest to, że jeżeli chodzi na przykład o Amazon, to Walmart nie korzysta z Amazona, tylko z Google'a, a to chociażby dlatego, żeby nie wspierać swojego jednego z konkurentów na rynku, bo jak wiemy, Amazon też sprzedaje. Jeżeli mówimy o cloudzie, to nie ma tutaj lepszych i gorszych rozwiązań, raczej chodzi tutaj bardziej o stabilność, o dostępność, o cenę i o to, czy dane rozwiązanie oferuje jakieś usługi, z których aktualnie chcemy korzystać. Dalej ze strony Amazona, Microsoftu czy Google'a jest to spinanie pewnych klocków, układanie tego w całość i oferowanie jako produkt. Tutaj na przykład też warto wspomnieć o datacentrach, które te spółki budują i chociażby znany przykład AMD i Intela, które no, nie ma co ukrywać, walczą o rynek datacenter i to jest właśnie ten przykład, gdzie ten rynek się realizuje. Spółki takie jak Amazon, Microsoft czy właśnie Google kupują procesory od tych spółek i swoje datacentra właśnie w te procesory wyposażają. I tak to właśnie działa, tak to właśnie się nakręca, tak jak mówię, jest to spinanie pewnych elementów i oferowanie pewnej usługi. Usługa jest w formie abonamentowej i warto tutaj powiedzieć, że te trzy spółki, które wymieniłem, czyli jeszcze raz Amazon, Google i Microsoft, to praktycznie monopoliści pod tym względem, bo nie ma co ukrywać, absorbują po prostu większość rynku, jeżeli chodzi o cloud computing. Oczywiście gdzieś tam z tyłu jest też Alibaba Cloud, jest IBM, który umiera i tak naprawdę reszta graczy się już powolutku nie liczy w tym biznesie. Natomiast jak widać, ten tort jest dosyć duży do podziału i zresztą z roku na rok coraz bardziej puchnie, jeżeli chodzi o rynek i prawdopodobnie długie lata będzie się rozwijał. I teraz spójrzmy sobie, jak ten rynek oddziałuje na konkretne spółki, chociażby na podstawie Amazona. Jak jasno widać na wykresie, nie jest to główny biznes, jest to raczej trzeci w kolei biznes Amazona po sklepie online, czy też sprzedawcach, którzy bezpośrednio na Amazonie sprzedają. Natomiast to, co ważne, to warto tutaj zwrócić uwagę na operating profit, bo jeżeli chodzi o Amazon, mamy wzrost rok do roku przychodów na poziomie 9%, natomiast jeżeli chodzi o zysk, jeżeli spojrzymy sobie na AWS Amazonowy, wygenerował on 5 miliardów 200 milionów dolarów w 2022 roku. Natomiast wszystkie inne działalności amazonowe wygenerowały stratę w wysokości 2 miliardów i 500 milionów. Dzięki temu można powiedzieć, że ten wynik Amazona jest dodatni i tak naprawdę AWS ratuje tyłek Amazonowi. O ile większość segmentów amazonowych rośnie, to rośnie też właśnie AWS i to o 20% rok do roku. A jak to wygląda u innych? Spójrzmy, jak wygląda w Google, Google Cloud i wzrost i też oddziaływanie na biznes Google'owy. Korowy biznes, czyli reklamy, tak naprawdę przynoszą w każdym możliwym miejscu pewne straty. Może nieduże, natomiast dalej straty. I o ile w porównaniu z innymi działkami Google Cloud nie jest wcale duży, to jednak przynosi 7 miliardów 300 milionów dolarów przychodu. Ale rok do roku wzrost to tutaj 32%, więc bardzo dużo i w takim tempie naprawdę ten Google Cloud bardzo szybko dogoni ten biznes reklamowy Google. Inaczej ma się na przykład Microsoft, bo tutaj już jest tak naprawdę To 1/3 działalności i tutaj mamy wzrost o 18% rok do roku, czyli dosyć dużo w porównaniu chociażby z softwarem, który tylko rozwija się tylko albo aż o 7% rok do roku, ale już ten segment rozrywki spadł o 19%, więc tutaj mamy dosyć duży spadek. No i podsumowując, chciałbym zwrócić uwagę na to, że wszystkie te trzy spółki, wszyscy ci trzej najwięksi gracze mają jakieś swoje problemy, ale mimo wszystko te wyniki, które pokazywali, ciągnie zdecydowanie ten cloud computing, ten sektor chmurowy. Druga sprawa to ten sektor z roku na rok się ładnie rozwija i był przewidywalny do tej pory i przynosił bardzo fajne stopy zwrotu. A trzecia sprawa to zdecydowanie predykcje na następne 5 lat i rozwój kilkunastoprocentowy w każdym z tych lat, co wróży bardzo dobrze. I jak widać, cały czas te spółki zdobywają rynek, zdobywają go coraz więcej i raczej na pewno go nie oddadzą. Ale też nie widzę zagrożenia dla tych trzech spółek i bardziej będzie to przeciąganie liny, więc trzeba wiedzieć, na którego konia postawić, ale jest to zdecydowanie biznes, który warto w portfelu mieć, warto go rozważyć i obserwować. Ja zdecydowanie powiedziałbym, że to jest biznes, który będzie się rozwijał mniej więcej tak pewnie, jak pewne są podatki. Zdecydowanie nie ma co ukrywać, że ten biznes jest skazany na zwycięstwo i tylko i wyłącznie to, jakie spółki będą ten biznes robiły z innymi wielkimi graczami, zależy od powodzenia naszej inwestycji. W komentarzu koniecznie daj znać, co Ty myślisz o rynku cloud computingu i tych rozwiązaniach chmurowych. Czy widzisz tutaj potencjał i przyszłość, a może jednak jakieś zagrożenia, bo ja osobiście raczej patrzę na to przez różowe okulary i jest to temat, który zdecydowanie polecam śledzić. A tymczasem zachęcam do subskrypcji, zostawienia łapki w górę i na dzisiaj to wszystko. Dzięki serdeczne i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!